Nie, dzisiaj no, zrealizowaliśmy to, co praktycznie chcieliśmy. No, nie udało się do końca zagrać, bo czas nagli, a tą odnowę mamy, w związku z tym delikatnie zabrakło czasu, ale tutaj mówiłem, nie ta gra, którą graliśmy, ona nie była, nie można było jej czasowo zmierzyć, dlatego że nie wiemy, czy się te fragmenty gry skończyłyby 3-0 czy 3-2. W pierwszym przypadku skończyło się 3-2, w drugim przypadku skończyło się 3-2 i ten czas się wydłużył na tyle, że normalnie, gdyby nie odnowa, pewnie byśmy dokończyli tę trzecią grę w szóstym i trzecim ustawieniu. No i to czwartek dzisiaj już widać, że też te dziewczyny są sponiewierane, ale jeszcze taki jeden tydzień pracy nam został, w sensie pracy z Mirkiem Cyganem i tego, co robimy tutaj głównie. Później przejdziemy do rozwiązywania konkretnych rzeczy w ataku. A na razie blok obrona i staramy się powielać te schematy, o których mówimy, czyli wystawa po obronie rozgrywającej, żeby wystawiała piąta strefa. Przy tym potrójnym bloku widzicie, że ten blok sam jeszcze jest taki chwiejny i w ogóle dużo mu brakuje do tego, żeby było dobrze, ale myślę, że jak przyjdzie świeżość i będziemy dalej nad tym pracowali, będzie coraz to lepiej.